Ech, takie chwile jak ta e, zdarzają się niezwykle rzadko. Jest, słuchajcie, po prostu niesamowita pogoda. I to jak widać Tatry, jak widać Chrywań, jak widać Rysy, jak widać Gerlach, jak widać Świnicę, jak widać mm, szczyt Kasprowego Wierchu. Jak widać po prostu całą grań Tatr sprawia, że to miejsce nabiera jeszcze większej magii. Przyznam szczerze, że kiedy pierwszy raz tutaj przyjechałem i spojrzałem na to wszystko, poczułem się jak w bajce. To takie miejsce, do którego się po prostu przyjeżdża, można tutaj stanąć i po prostu podziwiać te wszystkie widoki i cieszyć się zarazem tą zimą. Jeśli chodzi o warunki narciarskie, to są również niesamowite, dlatego że ten domek żółty to jest jedna górna stacja wyciągu krzesełkowego, natomiast tutaj jest drugie krzesełko i drugi wyciąg, a warunki będą chyba w tym roku wyśmienite. Zresztą jest to stok w sumie bardziej od wschodu, nie od południa. Można powiedzieć, że wschodnio-północny, więc warunki tu są zawsze bardzo długi czas wyśmienite. Wszystko jest, jak widzicie, w tej chwili śnieżone, żeby tego śniegu rzeczywiście wystarczyło, choć prognozy długoterminowe mówią o tym, że ta zima w tym roku będzie naprawdę piękna i wyjątkowa, że będziemy mogli się cieszyć również tutaj w naszym kraju po prostu zimą, której już dawno nie mieliśmy. Zobaczymy, jak się sprawdzą. Natomiast też jest jeszcze coś, o czym chciałbym wam powiedzieć i coś, co chciałbym wam pokazać. Mianowicie odwracając się do tyłu, ta panorama Tatr po prostu ona rośnie, rozciąga się. Po prostu widzicie całość. I tutaj nie tylko trzeba, że tak powiem, wyjechać sobie tym krzesełkiem w małym cichel do góry, ale trzeba wyjść na górę i zobaczyć sobie Giewont. Rozpoznajecie go? Tak, to ten taki kikut dziwnie stojący, na którym w tej chwili są obłoki albo chmury, <laughs> zależy jak na to patrzeć. Zresztą widzicie, że ten wał, który się rysuje, to jest halny, który zapowiada być może jeszcze większe mrozy, a nie ocieplenie. Natomiast no, cieszyć się tym wszystkim, co daje natura. Ale ta rzecz, o której chcę wam powiedzieć, to nie tylko wyciąg, to nie tylko szałas pod Wilkiem, ale także hotel Tatry, do którego można w butach narciarskich, a nawet na nartach szusując, po prostu sobie przejść, w którym można sobie wykupić nocleg z ofertą na przykład ze skipasami, albo z ofertą na przykład ze zniżką na skipasy, Nocleg, który można sobie wykupić ze śniadaniami w formie bufetu, z obiadu kolacjami w formie bufetu. I tak naprawdę widzicie napis Hotel Tatry teraz. Usiądź sobie wieczorem po szusowaniu, tamta przykryta śniegiem taka tafla szkła skośnego pod kątem czterdziestu pięciu stopni, to jest po prostu sala kominkowa, gdzie zawsze, każdego dnia zimą płonie sobie kominek. Gdzieś tam dzieci mogą się bawić w jakimś pokoju zabaw dla dzieci. Wy możecie sobie pograć w bilarda, możecie iść sobie do drink baru, możecie sobie zejść na dół do restauracji, coś zjeść i mieć po prostu wszystko w jednym. Dlatego wydaje mi się, że Hotel Tatry ze względu na swoje położenie, a także ofertę, która jest skierowana do szerokiego kręgu odbiorców, bo znajdą tutaj swoje miejsce i osoby będące samotnymi wilkami, samotnymi wędrowcami, znajdą tutaj swoje miejsce rodziny i znajdą tu swoje miejsce grupy. Jest po prostu wyjątkowe. I zimą, i wiosną, i latem. I popatrzcie teraz, co ja zrobię. Ja sobie podchodzę specjalnie tutaj do tyłu, podchodzę specjalnie sobie pod te schody hotelowe wychodzące z restauracji, żeby pokazać wam, co się stanie, kiedy się obrócę. Widzicie? Panorama Tatr. Czyli rano wstajecie i co widzicie? Tatry. Wychodzicie z hotelu, co widzicie? Tatry. Chcecie iść na narty? Nie musicie odśnieżać samochodu, nie musicie szukać parkingu, tylko co robicie? Zakładacie buty narciarskie, zjeżdżacie sobie tutaj tą ścieżką koło tych drzewek prosto na wyciąg. Dlatego to miejsce no jest wyjątkowe. Po prostu jego piękno, jego spokój, cisza, oddalenie od zgiełku miejskiego, oddalenie od Zakopanego, oddalenie od tego wszystkiego, co jest takie miejskie, takie po prostu związane z naszą codzienną bieganiną, wędrówką w naszym codziennym życiu, jest tutaj wyjątkowe. No cóż, decyzja należy do Was. Ja tylko zachęcam do tego, że bez względu na to, czy zarezerwujecie tutaj nocleg, czy też nie, choć zachęcam Was do tego, przyjedźcie tutaj, zobaczcie i gwarantuję Wam jedną rzecz. Przyjeżdżając do tego miejsca na Polanę Zgorzelisko, do hotelu Tatry, po prostu w nim się zakochacie. Ono po prostu mówi samo za siebie swoim pięknem, swoim położeniem, swoją naturą. Jest to miejsce, w którym historia i natura grają po prostu przepiękne dźwięki, przepiękne melodie na kartach naszej codzienności.